Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu z Resovią. Wygranym cztery do trzech. Tym razem naszym gościem jest trener Dariusz Żuraw. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, proszę o komentarz po meczu, po sezonie.
No, mecz był pełen emocji. E, oczywiście chcieliśmy go inaczej rozegrać, ale ta pierwsza połowa, szczególnie początek, był e, szczególnie w defensywie bardzo słaby w naszym wykonaniu. trzy zero, czerwona kartka, wydawało się, że no może być tylko gorzej, natomiast strzeliliśmy bramkę. Na drugą połowę wyszliśmy już z takim innym trochę nastawieniem, tych błędów żeśmy nie popełniali i udało się w miarę szybko wyrównać, później dołożyć jeszcze jedną, jedną zwycięską bramkę, dlatego no, pogratulowałem chłopakom charakteru. Nie zdarzało mi się rzadko tak odwracać losów meczu, w ostatnim się udało, to prawda nic to nie dało, a, bo skończyliśmy na siódmym miejscu, ale zawsze lepiej zakończyć zwycięstwem niż, niż porażką, także tyle, tyle z mojej strony o, o meczu. A korzystając z okazji, że był to mój ostatni mecz w roli trenera Podbeskidzia, także chciałbym Państwu podziękować za tą współpracę, za te parę miesięcy. To tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Przemysław Drewniak, Dziennik Zachodni. E, odnośnie tego ostatniego, e, czy jest to decyzja, która zapadła już dużo wcześniej, czy jest to decyzja e, obustronna pana, czy mógłby pan zdradzić tutaj?
No ja już tą decyzję podjąłem jakiś czas temu. Poinformowałem o tej decyzji w tym tygodniu prezesa dyrektorów, że nie będę kontynuował pracy w Podbeskidziu, także rozstajemy się tutaj.
A czy mógłby pan zdradzić powody tej decyzji?
Nie chciałbym, bo, bo musiałbym tutaj trochę, <laughs> trochę takich rzeczy powiedzieć, o których, o których nie chciałbym za bardzo mówić. No jestem tutaj tych parę miesięcy i, i, i trochę tych rzeczy zobaczyłem na własne oczy, jak to funkcjonuje. Też rozmawiałem z prezesem kilka razy w poniedziałek, też przedstawił mniej więcej, jak ma wyglądać plan na, na nowy sezon. Pytał mnie o, o moją opinię, bo też wcześniej się umawialiśmy na jakąś rozmowę. No stąd taka moja decyzja.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze tylko zapytam, czy biorąc pod uwagę to, co pan dziś zobaczył, czy czego pan doświadczył, czy ma pan jakąś radę dla pana następcy na stanowisku trenera P K S?
Nie, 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 nie będę nic tutaj nikomu radził. Ja prowadziłem wiele rozmów, szczególnie zimą, kiedy analizowaliśmy grę Podbeskidzia. Mówiłem, czego temu zespołowi brakuje.
Gdzie, gdzie są te, te najsłabsze punkty. No niestety sytuacja finansowo-organizacyjna klubu nie pozwoliła na, na zrobienie tych ruchów, które chcieliśmy. I też no ja myślę, że taki, taki czynnik, który źle wpływa tutaj na, na, na rozwój i na grę tego zespołu i to, to mówię tu z perspektywy nie tylko mojej, ale pewnie i poprzednich trenerów i, i tych, którzy będą następni. No to jest brak bazy treningowej, brak ośrodka treningowego, brak boiska. No nie da się dbać dobrze o formę piłkarzy, kiedy w zasadzie od października do, do maja nie ma gdzie trenować. My zrobiliśmy naprawdę kapitalny obóz w Turcji i ja mówiłem też prezesowi, dyrektorom, że ten obóz coś da, jak my wrócimy i będziemy trenować tam w miarę jakimś normalnym, normalnie przygotowanym boisku, to tak, tak nie było, więc patrzyłem w tamtym sezonie też chyba było jedenaście spotkań na wiosnę bez dziesięć czy jedenaście bez, bez zwycięstwa, no to nie bierze się z przypadku.
To jeszcze zapytam, jakby biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności i z bazą treningową, i kadrowe, jak pan ocenia siebie i to, co, to, co udało się, czy cały zespół, ten wynik wiosną, czy to jest sto procent udało się wycisnąć z tego, co było do dyspozycji, czy, czy jakby pan to ocenił?
No na pewno nie, na pewno nie, bo yy, tak oceniając stricte tylko czysto sportowo, yy, to no na pewno nie udało mi się, nie udało mi się poukładać tej gry w defensywie i to jest, to jest na pewno coś, co, co było naszą największą bolączką, bo patrząc na to, które zespoły są przed nami, no to, to może nie miały lepszych piłkarzy, ale, ale miały taki charakter, taką, coś takiego w tej defensywie, że potrafili strzelając jedną bramkę wygrywać mecz. Nam się to, to rzadko udawało. Choćby ten dzisiejszy mecz nawet to był taki przykład tego, co takie podsumowanie tego sezonu, że niby dobrze zaczęliśmy, dobrze operowaliśmy piłkę, piłką, nagle jedna akcja jeden zero, druga piłka, długa za plecy obrońców dwa zero i, i było ciężko. I to na pewno, to na pewno jest na minus, natomiast na, na plus oceniłbym mimo wszystko tą grę ofensywną, bo, no bo Podbeskidzie moim zdaniem, oczywiście nie we wszystkich meczach, ale w wielu grało naprawdę fajnie w piłkę, fajnie się na to patrzyło. Zespół grał kombinacyjnie, tworzył dużo sytuacji, strzelał też, też sporo bramek. No dla mnie takim komplementem jest to, że w wielu meczach po trenerzy czy zawodnicy po, po tych meczach mówili, że Podbeskidzie gra bardzo fajną piłkę, czy, czy jedną z lepszych w tej lidze, to na pewno na plus.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo dziękuję, bardzo dziękuję trenerze za sezon i wszystkiego dobrego.
Dziękuję również, dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo trenerze.
Dzięki.